Jak obliczyć i do potęgi zero przecinek pięć w odpowiedzi na pytanie użytkownika ojciec? Na to drugie też odpowiemy. I do potęgi zero przecinek pięć można zapisać jako i do potęgi jedna druga. Jak mamy coś podniesione do potęgi jedna druga, to oznacza, że liczymy pierwiastek kwadratowy z tego czegoś. Wychodzi więc na to, że z potęgowania tak naprawdę dostajemy pierwiastkowanie. Wykorzystamy tutaj wzór de Moivre'a do pierwiastkowania, ale żeby to zrobić, musimy najpierw sprowadzić naszą liczbę pod pierwiastkiem, czyli i, do postaci trygonometrycznej. Konkretnie musimy dostać r, czyli moduł, oraz argument, czyli phi, który przecież występuje we wzorze. Zaczniemy od narysowania sobie liczby i na płaszczyźnie zespolonej. Część rzeczywista i to zero, więc nie poruszamy się w ogóle na osi rzeczywistej zaznaczonej na niebiesko. Część urojona to jeden, bo mnożymy i przez jeden. Oznacza to, że na osi urojonej poruszamy się o jedną jednostkę do góry. Popatrz, taka liczba i to byłoby to samo co zero dodać i. W postaci z definicji dostalibyśmy taki punkt zero przecinek jeden. Taki punkcik na płaszczyźnie zespolonej będziemy reprezentować jako wektor zaczepiony w początku układu współrzędnych, wskazujący właśnie na ten punkt. W takim razie ile wynosi nasz moduł, czyli długość tego wektora? Mamy na to wzór, ale jeśli liczba składa się tylko z części urojonej, to możemy odczytać to prosto z rysunku. Poruszamy się przecież o jedną jednostkę do góry, a więc ten wektor ma długość jeden, czyli r równa się jeden. Jeśli chodzi o argument, czyli phi, to nie będziemy tutaj tasować żadnymi tabelkami, bo mamy tutaj specjalny przypadek. Ta liczba leży na jednej z dwóch osi, czyli na osi urojonej. I aby się obrócić do tego punktu, trzeba wykonać jedną czwartą pełnego obrotu. Pełny obrót to trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli dwa pi w radianach. jedna czwarta z dwóch pi to dwa pi czwarte, czyli po skróceniu pi drugie. Obliczyliśmy moduł oraz argument liczby, którą chcemy pierwiastkować, więc pora na wykorzystanie wzoru de Moivre'a. We wzorze pojawia się jeszcze jedna wartość, czyli k. K z kolei przyjmuje wartości od zera do n minus jeden, gdzie n jest stopniem naszego pierwiastka. My liczymy pierwiastek drugiego stopnia, czyli nasze n równa się dwa. Zatem k przyjmie wartości zero oraz jeden. Będziemy mieć dwa rozwiązania dla pierwiastka drugiego stopnia. Analogicznie dla pierwiastka trzeciego stopnia mamy trzy rozwiązania i tak dalej. Jeśli zapamiętasz, że w liczbach zespolonych każdy pierwiastek ma tyle rozwiązań, ile wynosi stopień pierwiastka, to nie pomylisz się w wyliczaniu k. No to weźmy wzór de Moivre'a i podstawmy nasze wartości. Za n idzie stopień pierwiastka, czyli dwójka. Tutaj, tutaj i tutaj. Za r podstawiamy jedynkę, co oznacza, że nasz nawias będziemy mnożyć przez pierwiastek z jeden, czyli jeden, co oczywiście nic nie zmienia w obliczeniach, więc w następnych krokach po prostu pominiemy ten zapis. Podstawiamy jeszcze za phi obliczony wcześniej kąt, czyli pi drugie. Teraz przechodzimy do obliczenia konkretnych pierwiastków. Będziemy oznaczali wyniki małą literką omega z indeksem dolnym oznaczającym wartość k. Najpierw podstawimy za k zero, więc mamy omega zero. dwa razy zero pi się wyzeruje i zostaje nam cosinus pi drugie przez dwa oraz i sinus pi drugie przez dwa.
Obliczmy na boku wartość tego piętrowego ułamka. Pi drugie przez dwa oznacza tyle samo, co pi drugie razy jedna druga. Mnożę liczbę nad główną kreską przez odwrotność liczby pod główną kreską, co daje nam pi czwarte. Pi czwarte to kąt charakterystyczny, który możemy odczytać z tej tabelki, która była również na karcie wzorów do matury. Mam nadzieję, że będziesz mógł z niej korzystać na kolosie lub egzaminie, ale jeśli nie, to niestety musisz ją zapamiętać. Kosinus pi czwarte to pierwiastek z dwóch przez dwa, a sinus pi czwarte to również to samo, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa. To jest właśnie nasz pierwszy wynik pierwiastka z i. Teraz obliczymy drugi pierwiastek dla k równego jeden, czyli piszemy omega jeden. Jak wstawimy za k jeden, to dostajemy trochę bardziej skomplikowany ułamek i znowu uprościmy go na boku. Pi drugie plus dwa pi w liczniku sprowadzamy do wspólnego mianownika wynoszącego dwa, więc dodajemy do siebie pi drugie oraz cztery pi drugie, co w sumie daje pięć pi drugich w liczniku. To wszystko dzielimy jeszcze przez dwa, więc argumentem liczby jest pięć pi czwarte i wstawiamy je do naszych obliczeń. Tutaj już tak łatwo nie pójdzie, bo pięć pi czwarte to nie jest żaden kąt charakterystyczny, ale zredukujemy go do odpowiedniego kąta, oczywiście uwzględniając odpowiednie znaki. pięć pi czwartych to troszkę więcej niż pi, czyli troszkę więcej niż sto osiemdziesiąt stopni, ale wciąż mniej niż trzy pi drugie, czyli dwieście siedemdziesiąt stopni. Oznacza to, że taki obrót prowadzi nas do trzeciej ćwiartki, a kąt z trzeciej ćwiartki można zapisać jako pi plus alfa. Ta tabelka jest oparta na wzorach redukcyjnych i w naszym kursie liczby zespolone wykonujemy kilkadziesiąt takich przekształceń do postaci trygonometrycznej, więc jeśli chcesz zobaczyć więcej, to zapraszam na link w naszym profilu. Będziemy odczytywać wartości funkcji trygonometrycznych właśnie dla pi czwartych, ale trzeba odpowiednio dostosować znaki kosinusa i sinusa, bo nie jesteśmy przecież w pierwszej ćwiartce. Tutaj możemy wspomóc się słynnym wierszykiem, z którego wynika, że w trzeciej ćwiartce kosinus oraz sinus mają znak ujemny. Więc kosinus pi plus pi czwarte daje minus kosinus pi czwarte, z kolei i sinus pi plus pi czwarte to minus i sinus pi czwarte. Udało nam się zredukować nasze kąty do kątów z pierwszej ćwiartki i odpowiednio dostosowaliśmy znaki, bo w trzeciej ćwiartce zarówno sinus, jak i kosinus są ujemne. Teraz już możemy odczytać wartości z tabelki. Zarówno dla kosinusa oraz sinusa pi czwarte mamy wartość pierwiastek z dwóch przez dwa. Daje nam to wynik minus pierwiastek z dwóch przez dwa minus i pierwiastek z dwóch przez dwa. To są właśnie nasze rozwiązania dla pierwiastka z i. Jeśli masz jakieś problematyczne zadanie z matematyki na studiach i to nie tylko z liczb zespolonych, to napisz je w komentarzu i postaramy się je rozwiązać na naszym kanale.